Ile razy modliłeś się, prosiłeś, błagałeś i nic się nie stało? Może nawet zastanawiałeś się, czy Bóg o tobie zapomniał, prawda? A co jeśli powiem ci, że problem nigdy nie polegał na braku wiary, ale na sposobie, w jaki używałeś mocy swojego słowa? Wszechświat nie odpowiada na błagania, odpowiada na dekrety. A kiedy to zrozumiesz, cuda przestają być wyjątkami i stają się normą w twoim życiu. Florence, twoja duchowa mentorka, poprowadzi cię na nowy poziom zrozumienia boskiego autorytetu, który w tobie mieszka. Nie zostałeś stworzony, by żebrać o błogosławieństwa, ale by współtworzyć rzeczywistość, której pragniesz, słowem stwórczym, które Bóg umieścił na twoich ustach. Od teraz nauczysz się rozkazywać z wiarą, uprzedzającą wdzięcznością i świadomością swojej naturalnej prosperity. Przygotuj się więc, ponieważ ten film jest wezwaniem dla tych, którzy są gotowi zobaczyć cuda manifestujące się w konkretny sposób. A zanim zaczniemy, zostaw swój like, zapisz się na kanał i aktywuj dzwonek powiadomień. W ten sposób nie przegapisz żadnego nauczania o współtworzeniu, manifestacji i prawidłowym używaniu duchowego dekretu, który przekształca słowa w obfitość. Florence przedstawia się nie jako zwykła nauczycielka, ale jako duchowa mentorka, która przyszła przypomnieć ludziom o ich prawdziwej naturze, dzieciach boskiego autorytetu. Nie uczy proszenia, ale rozkazywania własnemu dobru, z taką samą pewnością, z jaką słońce wschodzi każdego ranka. Ten, kto rozumie swoje boskie pochodzenie, przestaje żyć w niedostatku i zaczyna żyć w manifestacji. Kiedy rozkazujesz, słowo stwórcze zaczyna działać, kształtując rzeczywistość zgodnie z wiarą. Wielu wciąż myli pokorę z poddaniem się niedostatkowi, ale nie ma nic pokornego w zaprzeczaniu mocy, którą Bóg w tobie zasadził. Gdy Florence mówi o rozkazywaniu, mówi o uznaniu duchowego prawa do bycia prosperującą, zdrową i szczęśliwą. Dekret to nie arogancja, to posłuszeństwo prawu boskiemu. Bóg nie obraża się, gdy rozkazujesz dobro, raduje się, ponieważ widzi w tobie zaufanie wiary, która góry przenosi. Podczas gdy modlitwa błagalna wibruje w braku, rozkaz wibruje w obfitości. Prosić to mówić jeszcze nie mam, rozkazywać to potwierdzać już jest moje z boskiego prawa.
Ta różnica w wibracji zmienia wszystko. Manifestacja nie przychodzi z zewnątrz, pochodzi z wewnątrz, z punktu, w którym twoja wiara wyrównuje się ze świadomością prosperity. To właśnie wtedy cud przestaje być odległą obietnicą i staje się realnym, obecnym i naturalnym doświadczeniem. Każde słowo, które wypowiadasz, jest nasieniem zasianym w polu stworzenia. Słowo stwórcze jest najpotężniejszym narzędziem, jakie istota ludzka otrzymała od boskiego autorytetu. Kiedy mówisz, wibrujesz energią, a ta wibracja przekształca się w formę, wydarzenie lub okoliczność. Dlatego Florence mówiła, śmierć i życie są w mocy języka. Wszystko, co powtarzasz z emocją i przekonaniem, prędzej czy później manifestuje się w twoim doświadczeniu. Wyobraź sobie, że każde zdanie to duchowy dekret, który aktywuje niewidzialne siły. Jeśli mówisz ze strachem, przyciągasz strach. Jeśli mówisz z wiarą, aktywujesz cud. Słowa budują lub niszczą, a serce jest silnikiem, który je ożywia. Manifestacja nie dzieje się przypadkowo, ale przez spójność między tym, co się mówi, a tym, co się czuje. Kiedy twój głos niesie pewność prosperity, wszechświat odpowiada na tej samej częstotliwości. Dlatego Florence zawsze nalegała, przestań mówić jak ten, kto błaga, i zacznij deklarować jak ten, kto rozkazuje. Język błagania wibruje niedostatkiem, język autorytetu wibruje obfitością. Mówienie mam nadzieję utrzymuje przyszłość w oddali, ale mówienie rozkazuje przynosi cud do teraz. Każde słowo jest aktem współtworzenia, a im bardziej jesteś świadomy swojej mocy, tym szybsza będzie manifestacja twoich dekretów. Judith Morrison dotarła do Florence kompletnie zrozpaczona. Była zbankrutowana, pełna długów i wierzyła, że nic już nie może się udać. Ale Florence, ze spokojem kogoś, kto zna prawa manifestacji, nauczyła ją zastąpić prośbę dekretem. Judith nauczyła się używać swojego słowa stwórczego z boskim autorytetem i niezachwianą wiarą. Powtarzała codziennie: rozkazuję, aby 50 000 dolarów wpłynęło do mnie teraz. 9 dni później Judith otrzymała niespodziewany spadek w wysokości 53 000 dolarów. Dla patrzącego z zewnątrz wygląda to na szczęście. Dla tego, kto rozumie, to tylko duchowe prawo wypełniające swój bieg. Kiedy dekret jest wypowiadany z uprzedzającą wdzięcznością, manifestacja nie ma wyboru, tylko się wydarzyć.
Florence mówiła, że prawdziwa wiara to taka, która nie pyta jak, ale po prostu potwierdza tak jest. Judith po prostu zastosowała się do wibracji obfitości. Jej historia nie dotyczy pieniędzy, ale świadomości. Judith przebudziła się do mocy współtworzenia i zrozumiała, że cud jest rezultatem stanowczego rozkazu, a nie zatrwożonego błagania. Ta sama zasada może być zastosowana do każdego obszaru życia, zdrowia, miłości, celu. Wszechświat odpowiada na ton twojego wewnętrznego głosu. Kiedy wibruje on w pewności, bramy prosperity otwierają się bez oporu. Florence nauczała, że każdy dekret zaczyna się od prostej, ale naładowanej duchową mocą struktury, rozkazuje, aby. Każde słowo tego zdania niesie specyficzną i niezbędną do manifestacji wibrację. Ja potwierdza obecność boskiego autorytetu w tobie, to uznanie, że iskra stwórcza mieszka w twojej własnej świadomości. Rozkazuje to wykonanie tego autorytetu, aktywacja wiary w działaniu. Aby kieruje moc na jasny rezultat, otwierając drogę, by cud stał się widoczny. Nie chodzi o mechaniczne powtarzanie, ale o odczuwanie dekretu jako absolutnej prawdy. Kiedy rozkaz jest wydawany z przekonaniem, wszechświat odpowiada natychmiastowo. Wątpliwość jest jak szum, który przerywa przepływ energii stwórczej. Dlatego przed wypowiedzeniem jakiegokolwiek dekretu konieczne jest wyrównanie serca, głębokie oddychanie i przypomnienie sobie, że mówisz z mocą tego, kto został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Wiara jest prądem elektrycznym, który ożywia słowo stwórcze. Spróbuj praktykować rozkaz na głos. Powiedz na przykład, rozkazuję, aby prosperity swobodnie płynęła w moim życiu teraz. Poczuj siłę wibrującą w każdej sylabie, zauważ ciało odpowiadające, serce rozszerzające się. To jest moment, w którym dekret staje się żywy. Kiedy słowo łączy się z emocją, manifestacja zaczyna się dziać na planie niewidzialnym. Tak właśnie współtworzenie przekształca się w realne doświadczenie. Zanim rozkażesz cud, musisz być z nim w pokoju. Florence nauczała prostego, ale głęboko transformującego ćwiczenia, rytuału lustra. Przez 3 minuty patrz we własne oczy i mów: przebaczam sobie, że bałem się swojego cudu.
Ta praktyka rozpuszcza warstwy winy, strachu i niegodności, które blokują manifestację. Kiedy pojednasz się z własnym obrazem, otwierasz przestrzeń dla boskiego autorytetu, by działał bez oporu. Lustro jest portalem współtworzenia. Odbija nie tylko ciało, ale świadomość. Patrząc na siebie z miłością, potwierdzasz swoją boską tożsamość i przypominasz sobie, że słowo stwórcze rodzi się z czystego serca. Florence zalecała przypieczętowanie tego momentu pocałunkiem w dłonie, jako symboliczny gest uprzedzającej wdzięczności i akceptacji dobra. To nie chodzi o próżność, to o uznanie żywej świątyni, w której mieszka Bóg, ciebie. Stałość w tym rytuale tworzy wibracyjne pole przebaczenia i mocy. W ciągu kilku dni umysł zaczyna zastępować myśli o wątpliwości dekretami wiary. Rozkaz rozkazuje staje się naturalny, płynny, naładowany pewnością. Codzienna praktyka przed lustrem przekształca podświadomość i budzi pamięć, że cud nie jest czymś odległym, ale odbiciem własnej świadomości harmonii z boską obfitością. Florence wierzyła, że prosperity jest naturalnym przepływem i że wystarczy przekierować słowo stwórcze na konkretne obszary życia. Kiedy rozkaz jest jasny, wszechświat dokładnie rozumie, co ma zamanifestować. Dla pieniędzy powiedz: jestem otwartym kanałem nieskończonego bogactwa i rozkazuję, aby 10 000 dolarów wpłynęło do mnie przed 30 dniami. Kwota może się zmienić, ale zasada jest taka sama. Boski autorytet porusza się tam, gdzie jest przekonanie i wiara. W miłości dekret otwiera przestrzeń dla spotkań wyrównanych z boską esencją. Potwierdź, jestem godna doskonałej boskiej miłości i rozkazuję, aby moje idealne partnerstwo zamanifestowało się teraz. To zdanie nie dotyczy czekania na kogoś, ale wibrowania na częstotliwości tego, kto już kocha i jest kochany. Kiedy serce wibruje w uprzedzającej wdzięczności, manifestacja dzieje się naturalnie, bez wysiłku, ponieważ pole obfitości dostosowuje się do twojego nowego wzorca zasługiwania. A w zdrowiu rozkaz budzi ciało do pierwotnej harmonii. Powiedz, jestem doskonałym zdrowiem zamanifestowanym teraz i rozkazuję, aby każda komórka wibrowała w boskiej równowadze.
Potwierdzając to codziennie, aktywujesz moc świadomego współtworzenia, przekształcając słowa w uzdrowienie. Precyzowanie prośby i terminu nie ogranicza cudu, jedynie kieruje energię. Jasność jest formą wiary, a gdzie jest wiara, manifestacja zawsze odpowiada. Nie zawsze to, co blokuje cud, jest tym, co się widzi, ale tym, co się myśli. Florence nazywała niewidzialnymi wrogami wewnętrzne wibracje, które sabotują dekret. Pierwszą z nich jest wątpliwość, ten głos, który szepcze, a co jeśli się nie uda? Anuluje ona rozkaz, zanim wszechświat w ogóle zacznie działać. Drugim wrogiem jest strach, często przebierany za ostrożność, który sprawia, że osoba chowa się za lepiej nie marzyć zbyt wysoko. Innym sabotażystą jest język pasywny, pełen wyrażeń jak kto wie, może, mam nadzieję. Te słowa utrzymują manifestację zawieszoną w powietrzu, bez siły do wylądowania w rzeczywistości. Florence nauczała, że czasownik tworzy ścieżki i że rozkaz musi być stanowczy, bez luk. Mówienie rozkazuje, deklaruje lub tak jest potwierdza boski autorytet, utrzymuje wibrację niezachwianej wiary. Cud manifestuje się tylko wtedy, gdy umysł i mowa są wyrównane. Aby zneutralizować tych wrogów, praktykuj obserwację własnych słów. Zauważ, ile razy dziennie mówisz z niedostatku i świadomie zastępuj to dekretami obfitości. Mówienie mogę zamiast nie mogę już zmienia pole energetyczne. Sekret manifestacji leży w stałości tej wewnętrznej czujności. Kiedy słowo staje się wierne wierze, cud przestaje być nadzieją i staje się nieuniknionym rezultatem. Florence nauczała, że głębokie traktowanie mentalne to sposób na całkowite wyrównanie umysłu z boskim autorytetem. Zaczyna się od potężnych afirmacji, prawdziwych dekretów wiary, takich jak jestem jedno z nieskończonym umysłem i rozkazuję, aby mój cud zamanifestował się teraz. Te słowa to nie tylko zdania, to duchowe kody, które przeprogramowują podświadomość. Kiedy powtarzane z uczuciem i koncentracją, rozpuszczają stare przekonania i otwierają przestrzeń dla manifestacji obfitości. Wizualizacja jest istotną częścią tego procesu. Zamknij oczy i zobacz rezultat już spełniony, pieniądze przychodzące, zdrowie przywrócone, miłość płynącą.
Poczuj emocje, jakby wszystko już było prawdziwe, bo na planie duchowym już jest. Uprzedzająca wdzięczność przyspiesza przepływ prosperity, ponieważ potwierdza, że wiara jest aktywna. Umysł tworzy obrazy, a wszechświat odpowiada na wibracje, przekształcając niewidzialne w namacalne doświadczenie. Kończąc traktowanie, wypowiedź z przekonaniem: jest dokonane, jest spełnione. To zdanie pieczętuje dekret, zamykając cykl wątpliwości. Współtworzenie dzieje się, gdy słowo stwórcze łączy się z niezachwianą wiarą i szczerą emocją. Florence mówiła, że traktowanie mentalne jest jak podlewanie nasienia każdego dnia. Z każdym powtórzeniem korzeń manifestacji zagłębia się bardziej. Rezultat jest pewny, ponieważ słowo autorytetu nigdy nie wraca puste. Uprzedzająca wdzięczność jest pieczęcią prawdziwej wiary. Florence nauczała, że kto dziękuje przed zobaczeniem rezultatu, już zrozumiał, jak działa duchowe prawo. Dziękować to deklarować, że cud już się wydarzył na planie niewidzialnym i jest w drodze do manifestacji. Kiedy mówisz: Ojcze, dziękuję Ci, bo już mnie wysłuchałeś, aktywujesz boski autorytet, utrzymujesz serce w wibracji obfitości. Wdzięczność jest paliwem, które utrzymuje dekret w ruchu. Potężnym ćwiczeniem jest codzienne pisanie zdań w czasie przeszłym, takich jak dziękuję za 10 000 dolarów, które dzisiaj otrzymałem lub jestem wdzięczna za doskonałe zdrowie, które już się we mnie zamanifestowało. Te słowa programują podświadomość, by rozpoznawała manifestację jako coś prawdziwego. Florence mówiła, że wszechświat nie rozróżnia między tym, co wyobrażone, a tym, co przeżyte, odpowiada tylko na wibrację pewności. Uprzedzająca wdzięczność to wiara w działaniu, czysta i żywa. Z czasem ta praktyka całkowicie przekształca sposób myślenia. Fokus przesuwa się z oczekiwania na ufność. Zaczynasz dostrzegać znaki prosperity we wszystkim. Niespodziewaną okazję, pomysł, spotkanie. Pole manifestacji się otwiera, ponieważ wdzięczność tworzy rezonans z boską prosperity. Kiedy dusza wibruje w dziękczynieniu, cud nie ma wyboru, musi stać się widoczny. Florence zawsze mówiła, że cud nie jest celem samym w sobie, ale narzędziem ekspansji. Kiedy obfitość się manifestuje, nie powinna zatrzymać się u tego, kto ją otrzymuje, musi dalej płynąć. Prosperity, która nie krąży, stagnuje.
Prawdziwym celem manifestacji jest pozwolić ci stać się żywym kanałem boskiego autorytetu, promieniującym błogosławieństwami i inspiracją dla wszystkich wokół ciebie. Tak właśnie słowo stwórcze wypełnia swoją świętą rolę. Używanie cudu tylko dla osobistej korzyści ogranicza przepływ prosperity. Kiedy dzielisz się tym, co otrzymałeś, mnożysz energię wiary i wzmacniasz kolektywne współtworzenie. Florence zalecała swoim uczniom dodawanie do dekretów zdania i z tym błogosławieństwem staje się kanałem, by błogosławić niezliczone dusze. Ten prosty dodatek przekształca indywidualną prośbę w akt uniwersalnej miłości, podnosząc wibracje i rozszerzając zasięg manifestacji. Boska obfitość jest jak rzeka, im swobodniej płynie, tym czystsza i silniejsza się staje. Kiedy serce otwiera się na służbę, wszechświat ufa jeszcze bardziej. Cuda zaczynają się dziać w sekwencji, nie przypadkowo, ale celowo. Wiara przestaje być tylko osobistym poszukiwaniem i przekształca się w duchową misję. I to właśnie w tym punkcie cud osiąga swoją pełnię, kiedy przestaje być tylko twój i staje się wszystkich. Florence nauczała, że każda prawdziwa transformacja wymaga stałości. Pakt 21 świtów to duchowe zobowiązanie wobec własnej wiary. Przez 21 kolejnych dni, po przebudzeniu, deklarujesz rozkaz swojego cudu, praktykujesz uprzedzającą wdzięczność i potwierdzasz swój cel służenia. Ten codzienny rytuał przeprogramowuje podświadomość i tworzy nową tożsamość wibracyjną. Wytrwałość przekształca prośbę w dekret, a dekret w manifestację. W pierwszych dniach może się wydawać tylko powtórzeniem, ale wkrótce energia się zmienia. Rozkaz zaczyna płynąć naturalnie, serce się rozszerza, a wiara staje się stałą obecnością. To jak strojenie duchowego instrumentu, by grać w harmonii z boską obfitością. Florence mówiła, że w ciągu tych 21 świtów umysł przestaje wątpić i zaczyna rozpoznawać, że boski autorytet już w tobie mieszka. Każdy poranek staje się nowym początkiem, okazją do ponownego potwierdzenia świadomego współtworzenia. Nawet gdy nic nie wydaje się dziać na zewnątrz, coś głębokiego porusza się wewnątrz. Nawyk deklarowania, dziękowania i służenia tworzy korzenie w duszy, podtrzymując manifestację przez całe życie. Wytrwać to powiedzieć wszechświatowi: jestem gotowa żyć swoim cudem każdego dnia. A wszechświat, wierny Twojemu słowu stwórczemu, zawsze odpowiada: tak jest.
Twój cud jest już dokonany. Wszystko, czego brakowało, to świadomość Twojego boskiego autorytetu i odwaga, by go użyć. Florence przypomniała Ci, że słowo stwórcze jest mostem między niewidzialnym a widzialnym i że dekret jest narzędziem, które porusza moc Boga przez Ciebie. Teraz jest moment, by wprowadzić w praktykę każde nauczanie, by przekształcić wiarę w działanie i żyć w wibracji obfitości uprzedzającej wdzięczności. Powtórz za mną, akceptuję pakt 21 świtów. Ta prosta deklaracja otwiera cykl ciągłego współtworzenia. Nie czekaj dłużej na znaki, samo pragnienie cudu już jest znakiem. Zacznij dziś, praktykuj swój rozkaz, spójrz na siebie w lustrze, zapisz swoją wdzięczność i utrzymuj serce mocne. Prosperity na ciebie czeka, gotowa zamanifestować się w mierze twojej wiary. Dekret, który wypowiadasz dzisiaj, będzie cudem, który zobaczysz jutro. A jeśli ta treść przemówiła do twojej duszy, zapisz się na kanał, polub ten film i aktywuj powiadomienia. W ten sposób będziesz nadal otrzymywać wskazówki, by wzmocnić swoją wiarę, rozszerzyć swoją świadomość i zamanifestować życie pełne prosperity, miłości i pełni. Pamiętaj, manifestacja nie dzieje się w pośpiechu, ale w stałości. Moc jest w tobie, a czas cudu jest teraz.